Kilka miesięcy temu Motor Lublin po 32 latach nieobecności wrócił do Ekstraklasy i to wrócił z przytupem. Mianowicie zespół trenera Mateusza Stolarskiego po 16 kolejkach w tym sezonie zajmuje 8. miejsce w tabeli. To naprawdę dobry wynik, najlepszy spośród wszystkich beniaminków, a o tym, jakie są przyczyny takiego stanu rzeczy, opowiem w dzisiejszym materiale, także zapraszam do oglądania. Mimo że Motor awans do Ekstraklasy wywalczył sobie jako ostatni z beniaminków, to na razie radzi sobie spośród właśnie drużyn, które awansowały do Ekstraklasy, najlepiej. Drużyna GKS-u Katowice 5 punktów mniej i 11. miejsce w tabeli. Lechia Gdańsk, która awansowała z pierwszego miejsca, zdominowała pierwszą ligę, 17. miejsce i 11 punktów zdobytych. Motor Lublin ma 24 punkty na koncie i jest to naprawdę bardzo dobry wynik, a sama drużyna z Lublina moim zdaniem jest najciekawsza w całej lidze. Zresztą o tym opowiem właśnie teraz. Motor Lublin wniósł do Ekstraklasy naprawdę sporo kolorytu, bo można by tak powiedzieć. Niesamowita, niezwykła, absurdalna walka w barażach zakończona happy endem, powrót do Ekstraklasy Motoru po 32 latach nieobecności zupełnie niespodziewany. Trenerem jest w ogóle jakiś niedoświadczony 31-latek, który w dodatku jest starszym bratem swojego piłkarza, co jest dosyć rzadko spotykane. Prezesem jest z kolei biznesmen, który próbował swoich sił w naprawdę wielu branżach. Kiedyś nie chciał zainwestować w piłkę przez to, że nie było waru, a w dodatku jest 42 na liście najbogatszych Polaków. Poza tym najważniejsi piłkarze w składzie Motoru to najczęściej piłkarze, o których słyszeli wcześniej tylko fani Motoru. To naprawdę dosyć nieoczywisty klub i jest to ciekawe, ale jest to naprawdę potrzebne, żeby w naszej piłce były takie twory. Już za moment wam wyjaśnię dlaczego. To, co jest niesamowite, to że Motor Lublin w tym sezonie tak naprawdę jako żółtodziób pokazał, że jest w stanie się postawić każdej drużynie Ekstraklasy. I pokazują to chociażby zwycięstwa z Lechem Poznań czy Pogonią Szczecin, czyli z drużynami z szeroko pojętej czołówki. I ktoś mi może teraz powiedzieć, jak to jest w stanie się postawić każdej drużynie Ekstraklasy, skoro dostał piątkę od Legii i szóstkę od Cracovii. Tylko że zauważmy jedną rzecz. Z Legią, która była wówczas rozpędzona przy Łazienkowskiej, co dodaje tej atmosfery, że Legia powinna wygrać, że Legia miała na sobie dużo większą presję, Motor prowadził. Motor otworzył wynik w tamtym spotkaniu w 9. minucie i do pewnego momentu jego gra wyglądała naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście z biegiem czasu ta defensywa Motoru była coraz gorsza i wpuszczała piłkarzy Legii do własnego pola karnego i na własną połowę, ale były naprawdę bardzo dobre momenty Motoru w tym meczu i o tym warto pamiętać. Z Cracovią z kolei to no, zawinił Kacper Rosa, no nie można powiedzieć nic więcej. Z Kacprem Rosą na bramce w takiej formie jak wtedy, Mało kto by cokolwiek osiągnął, mało kto by zdobył jakiekolwiek punkty, tym bardziej z drużyną tak dobrą w tym sezonie jak Cracovia. Ale tutaj chciałbym też obronić Kacpra Rosę, mianowicie ostatnio jego dyspozycja jest znacznie lepsza. Mam wrażenie, że jest dużo pewniejszy, pokazał to zresztą w meczu z Zagłębiem Lubin i widać, że ten zimny prysznic z meczów z Widzewem i Cracovią zdecydowanie na niego zadziałał pozytywnie. Otrzymał sporo krytyki, ale sobie z nią poradził i wyciągnął z niej wnioski. Teraz broni znacznie lepiej. Tak naprawdę jedyna drużyna, która była w stanie zdominować Motor w tym sezonie, to Raków Częstochowa w pierwszej kolejce, więc to był mecz, w którym Motor dopiero przecierał się gdzieś tam z Ekstraklasą, był dopiero co po dosyć dużej przebudowie w letnim okienku transferowym i był to pierwszy mecz w Ekstraklasie od 32 lat. I Motor też w tamtym meczu miał swoje szanse, ale to jednak Raków prowadził grę, tworzył sytuację, utrzymywał się przy piłce na połowie Motoru. Motor w tamtym meczu wyglądał po prostu nie najlepiej, a Raków jako doświadczony, mistrz Polski zresztą wcześniej, dominował. To zupełnie nie powinno dziwić, ale to był jedyny mecz, w którym rywal zdominował Motor i to jest naprawdę imponujące. No właśnie, warto w tym miejscu podkreślić, jak dobre transfery w letnim okienku transferowym poczynił Motor Lublin, bo Beniaminkowie często po tym zastrzyku pieniędzy po awansie do Ekstraklasy wydają te pieniądze na kompletne głupoty, tak mówiąc kolokwialnie, a Motor wydał je naprawdę bardzo mądrze. Przyszedł Marek Bartoś, który jest dosyć solidnym obrońcą, potrafi też strzelić z rzutu wolnego, o czym boleśnie przekonali się kibice i piłkarze Śląska Wrocław. Poza tym przyszedł Simon, wyciągnięty tak naprawdę znikąd, powiedzmy to sobie szczerze, i gra naprawdę bardzo dobrze. Jest takim przebojowym piłkarzem, którego naprawdę przyjemnie się ogląda, a tym bardziej można pochwalić Motor, biorąc pod uwagę, że właśnie wziął się on znikąd, zupełnie znikąd. Poza tym do Motoru w letnim okienku transferowym przyszedł chociażby Brgić, który jest bardzo dobrym bramkarzem i gdyby nie doznał kontuzji, to zdecydowanie byłby niekwestionowanym numerem 1 w bramce Motoru i jest naprawdę po prostu dobrym bramkarzem. Poza tym Kaan Caliskaner, który jest fajnym napastnikiem w pewnych fazach meczu, to znaczy gdy Motor chce grać taką kombinacyjną piłkę, kiedy chce tworzyć sytuację w inny sposób niż wrzutka w pole karne, to jest to raczej piłkarz bezużyteczny, powiedzmy to sobie szczerze, ale doświadczenie w Ekstraklasie już zdobył wcześniej, grając w Jagiellonii Białystok, gdzie też wchodził raczej w drugiej połowie, aniżeli zaczynał od pierwszej minuty. W Motorze ma tak naprawdę tę samą rolę i na razie się z niej wywiązuje, więc nie można mieć do niego żadnych zarzutów. No i ten, który był najgłośniejszy, Sergi Samper, czyli piłkarz, który wcześniej zaliczał występy u boku Leo Messiego czy Neymara.
Czyli były piłkarz Barcelony, którego przyjemnie się ogląda w naszej lidze. Boże, jak fajnie jest popatrzeć na piłkarza, który gra w środku pola, spokojnie operuje piłką, zawsze zachowuje ten spokój. Widać, że jest naprawdę cudownie wyszkolony technicznie, a w dodatku trener Stolarski też podkreślił, jaki jest poza boiskiem, że jest niezwykle zaangażowany. Wręcz chyba padły nawet takie słowa z ust trenera Mateusza Stolarskiego, że jest zaangażowany najbardziej w całym zespole. A to jest dosyć zaskakujące, bo to jest piłkarz, który już teoretycznie nic nie musi, mógłby spokojnie odcinać kupony, a jednak mu się chce i widać to zresztą po jego grze, bo naprawdę jest niezwykły, jest po prostu bajeczny i myślę, że to jest jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy środkowy pomocnik defensywny w polskiej ekstraklasie. No właśnie, Mateusz Stolarski, czyli trener Motoru, który jest bardzo ciekawą postacią, mianowicie jest 3 lata starszy od swojego młodszego brata, czyli Pawła Stolarskiego, czyli piłkarza Motoru Lublin. A sam Mateusz Stolarski przejął Motor w kwietniu po odejściu trenera Gonçalo Feio, który nieco później trafił do Legii Warszawa. Natomiast Mateusz Stolarski to jest bardzo dobry trener. 31 lat na karku, więc jest to zdecydowanie trener tego młodego pokolenia. Zresztą drugi najmłodszy trener w Ekstraklasie, a przez pewien moment nawet najmłodszy trener w całej lidze, bo wiemy, że do Śląska Wrocław ostatnio trafił Michał Hetel, który stał się z miejsca najmłodszym trenerem, ale też warto zaznaczyć, że jest tylko kilka miesięcy młodszy właśnie od Mateusza Stolarskiego. Mateusz Stolarski wcześniej, zanim objął funkcję pierwszego trenera, był asystentem trenera Gonçalo Feio i dogadywał się z nim naprawdę dobrze, pomimo że z trenerem Gonçalo Feio dogadywać się dobrze jest naprawdę ciężko, ale on się dogadywał z nim dobrze i tworzyli naprawdę zgrany duet. Ale po odejściu Portugalczyka to miejsce pierwszego trenera się zwolniło i pan Zbigniew Jakubas, czyli właściciel Motoru, o którym więcej w dalszej części materiału, zaufał właśnie Mateuszowi Stolarskiemu i był to strzał w dziesiątkę. Zresztą porównując trenera Stolarskiego do portugalskiego trenera, czyli Gonçalo Feio, można zauważyć, że trener Gonçalo Feio punktował znacznie lepiej jako trener Motoru, miał wyższą tę średnią punktów na mecz, ale jednak trener Gonçalo Feio nabijał ją, mówiąc wprost, w pierwszej i drugiej lidze. Trener Stolarski ma znacznie trudniejszych rywali, więc i tak uważam, że średnia punktów na mecz wynosząca 1,59 jest wręcz znakomita. Spoglądając też na średnią straconych bramek oraz na średnią strzelonych bramek przez Motor za obu trenerów, czyli za trenera Feio i za trenera Stolarskiego, można też zauważyć i wyciągnąć pewien wniosek, że drużyna trenera Stolarskiego gra zdecydowanie bardziej futbol ofensywny, taki bardziej luźny bym powiedział, ale tutaj akurat tak troszeczkę w cudzysłowie bym wziął to słowo luźny. Natomiast dużo mniej traciła zdecydowanie goli drużyna pod wodzą trenera Gonçalo Feio.
bo zaledwie 96 setnych bramki na mecz. Za trenera Mateusza Stolarskiego to jest średnia niemalże dwóch bramek straconych na mecz, więc to zdecydowanie do poprawy i zaraz też o tym powiem dlaczego. Natomiast strzelonych goli dużo więcej ma na mecz średnio drużyna pod wodzą trenera Mateusza Stolarskiego, więc ten Motor jest naprawdę drużyną ciekawą, przyjemną do oglądania, ale defensywa musi zostać poprawiona, bo okej, można zwalić mecz z Widzewem czy Cracovią na to, że w bardzo słabej dyspozycji był bramkarz Kacper Rosa, ale są inne mecze, w których Motor traci 2, 3 bramki, czy też 5 jak od Legii w meczu przy Łazienkowskiej i tam często te bramki padają po błędach w kryciu, czy też po prostu błędach indywidualnych, czy stratach piłki, które nie mogą mieć miejsca na poziomie ekstraklasy. Nawet biorąc pod uwagę tą średnią straconych bramek przez Motor za trenera Feio i za trenera Stolarskiego, warto zauważyć, że po pierwsze, Gonçalo Feio, to o czym już wspomniałem, pracował z Motorem na poziomie drugiej i pierwszej ligi, czyli grał generalnie z gorszymi rywalami niż trener Stolarski, a wcale jakoś znacząco gorszej kadry nie miał. Po drugie, trener Stolarski wizerunkowo jest znacznie lepszy, a tak naprawdę piłkarsko i taktycznie, czysto piłkarsko, kontynuuje tą wizję trenera Gonçalo Feio. To warto zauważyć, bo wizerunkowo Gonçalo Feio cholera wie za przeproszeniem, czy nie wywinąłby kolejnych numerów, czy nie byłoby kolejnych wielkich afer. A trener Stolarski tak generalnie jest raczej człowiekiem bezkonfliktowym. Takie można przynajmniej mieć wrażenie, słuchając jego konferencji, słuchając jego wywiadów. To jest naprawdę bardzo spokojny człowiek, a piłkarsko i taktycznie jest na poziomie trenera Gonçalo Feio. Wręcz bym powiedział, że w pewnych aspektach, chociażby pod kątem kontaktu z piłkarzami, jest to trenera Gonçalo Feio znacznie lepszy. Chociaż też kontakt z piłkarzami to taka dosyć cecha, którą trudno ocenić, bo jednak bazujemy w tej kwestii na plotkach i doniesieniach. W klubie w hierarchii wyżej od trenera Mateusza Stolarskiego jest oczywiście właściciel, czyli pan Zbigniew Jakubas. I jak przeanalizowałem sobie jego wypowiedzi, jego osiągnięcia, jego cechy, jego biznesy, to nie wiem, czy Motor nie ma w zasadzie najlepszego właściciela w Polsce ze wszystkich klubów Ekstraklasy pierwszej czy drugiej ligi, bo naprawdę pan Zbigniew Jakubas po pierwsze jest niezwykle stabilny finansowo. Te pieniądze, które mógłby zainwestować w Motor, mu się raczej nie skończą. Ma on firmę, która działa w naprawdę wielu branżach i generalnie jest na liście najbogatszych Polaków na 42. miejscu. To mówi samo za siebie, ale poza tym jest to człowiek, który ma większość udziałów w klubie. Nie ma większości udziałów miasto, czy samorząd, czy cokolwiek innego, co jest powiązane w jakiś sposób z miastem. A to jest bardzo dobre, bo wiemy, do jakich patologii dochodzi w tych klubach zarządzanych głównie przez miasto.
i samorządy, czy też w klubach, które są niezwykle często dofinansowywane przez miasto. No dochodzi tam do skandali, dochodzi tam do absurdów. Zresztą negatywnie na temat tych klubów wypowiedział się właśnie sam pan Zbigniew Jakubas. Ostatnio naprawdę ostro poleciał właśnie po tych klubach i nie ma co się dziwić, bo ja sam uważam, że ten miejski cyrk się powinien po prostu skończyć. A pan Zbigniew Jakubas ma naprawdę wiele kapitalnych cech. Pan Zbigniew Jakubas przed zainwestowaniem w Motor Lublin tak naprawdę dotknął niemalże każdej branży i jest to jego zdecydowanie plus, bo ma on jakiś tam rozgląd na biznes, ale w biznesie piłkarskim też ma sporo znajomości. Między innymi jest, z tego co wiem, dobrym kolegą pana Dariusza Mioduskiego, czyli oczywiście właściciela Legii Warszawa. Zresztą często bywał już wcześniej na loży VIP na meczach Legii, właśnie zapraszany przez pana Dariusza Mioduskiego. I Zbigniew Jakubas to jest o tyle ciekawa postać, że on już wcześniej robił podchody pod niektóre kluby piłkarskie. Był bliski przejęcia w 2003 roku Legii Warszawa, ostatecznie do tego jednak nie doszło. Później, kilkanaście lat później, był bliski gdzieś tam, był jednym z nazwisk wymienianych w kontekście zainwestowania w Wisłę Kraków. Do tego również ostatecznie nie doszło, a sam Zbigniew Jakubas zasłaniał się tym, że w piłce nie ma waru i dlatego nie chce w nią zainwestować. Wiem, wydaje się to dziwne, ale cóż, może miał jakiś inny powód, tylko nie chciał go przedstawić publicznie. I choć na pewno znajdą się ludzie, którzy mają w głowie obraz pana Zbigniewa Jakubasa jako tego, który komicznie wypadł na tej słynnej konferencji po starciu trenera Feio z prezesem Tomczykiem. Oczywiście wypadł na niej dramatycznie. Mogą być tacy, którzy mają jego obraz jako tego, który nie chciał inwestować w piłkę nożną przez brak waru, co jest oczywiście kuriozalne, ale spójrzcie na to, jakie cele długofalowe zakładał w budowie wielkiego klubu, jakim ma być Motor Lublin, i jak je realizował. To naprawdę jest imponujące. Takim pierwszym długofalowym celem pana Jakubasa po objęciu Motoru był awans do Ekstraklasy do 2025 roku i ten cel udało się zrealizować nawet z rocznym wyprzedzeniem. Warto też wspomnieć o tym, że był taki cel, żeby awansować od razu do pierwszej ligi. Przypomnę, że pan Jakubas objął Motor w 2020 roku. Tego celu co prawda zrealizować się nie udało, ale Motor nadrobił troszeczkę ten nieudany awans w pierwszym sezonie, awansując jako beniaminek w pierwszej lidze do Ekstraklasy. Więc wszystko się zgadza i wszystko poszło po myśli pana Zbigniewa Jakubasa. Kolejnym celem była budowa nowej akademii i faktycznie ona w tym momencie trwa. Prace mają się ponoć zakończyć do 2027 roku, więc ten cel także zostanie zrealizowany. Poza tym celem przed tym sezonem dla Motoru było, według pana Zbigniewa Jakubasa, miejsce w środku tabeli, czyli powiedzmy miejsce 9, 10, 8.
Teraz już pan Zbigniew Jakubas przyznał, że fajnie by było zająć miejsce 6, 7 lub 8, więc te cele ciągle gdzieś tam są zawyżane i to jest naprawdę bardzo dobre, bo to motywuje po prostu trenera i całą drużynę i cały też sztab do dalszej pracy, więc to wyznaczanie sobie celów naprawdę w przypadku Motoru jest kapitalne. I ktoś mi teraz może zarzucić, że przecież każdy klub ma swoją strategię, każdy klub ma swoje cele i to jest w ogóle nic wyjątkowego, co robi Motor. Okej, pewnie każdy klub ma swoją strategię, rozumiem to, pewnie tak jest, tylko że mało jest takich klubów, o których tak dużo się mówi o tych celach, bo w Motorze naprawdę w każdej wypowiedzi gdzieś tam pan Jakubas zawsze jakiś z celów przytoczy. Pan trener Mateusz Stolarski również często mówi o tym, jakie są cele Motoru, więc jest to naprawdę wyjątkowe. I właśnie teraz dochodzimy do clou tego materiału. A mianowicie, czy Motor Lublin ma szansę w przyszłości stać się gigantem w polskiej piłce? I odpowiedź brzmi: oczywiście, że tak. Wręcz osobiście chciałbym, żeby tak się stało, bo podoba mi się to, jak zarządzany jest Motor Lublin, jak krok po kroku sobie ten klub coraz wyżej idzie, to naprawdę się może podobać. To wyznaczanie sobie celów też mi się podoba i przede wszystkim pracują tam ludzie kompetentni. Właściciel jest prywatny, więc nie można mieć obaw, że ten klub jest jakoś napompowany sztucznie miejskimi pieniędzmi. Jest tam właściciel prywatny, który dobrze zarządza klubem. Jest kompetentny trener młodego pokolenia, który może z tą drużyną naprawdę jeszcze bardzo długi czas pracować. Jest, wydaje się, kompetentny dyrektor sportowy, bo nie wiemy jeszcze, jak do końca poradzi sobie z okienkiem transferowym pan Paweł Golański, który dopiero został niedawno zatrudniony na tę funkcję, ale wydaje się, że jest to człowiek kompetentny. To wszystko naprawdę skłania mnie do myśli, że Motor w przyszłości może zajść naprawdę daleko. Pan Zbigniew Jakubas zapowiedział ostatnio, że Motor Lublin do 2030 roku zagra w europejskich pucharach. I wiecie, co wam powiem? Że moim zdaniem, tak jak z awansem do Ekstraklasy, Motor zrealizuje ten cel z wyprzedzeniem. I teraz dlaczego? W tym sezonie oczywiście Motor nie ma na to żadnych szans. Powiedzmy to sobie szczerze, ekipa z Lublina raczej w top 3 nie zakończy, Pucharu Polski już na pewno nie wygra, więc szanse na to są nikłe. Ale Motor rewelacją w przyszłym sezonie? Wcale by mnie to nie zdziwiło, naprawdę. To jest klub, który radzi sobie tak dobrze, który tak przyjemnie się ogląda, bo to też warto zauważyć, że wcale by mnie to nie zdziwiło i nie tylko by mnie to nie zdziwiło, mnie by to wręcz ucieszyło. Motor Lublin, co też łatwo zauważyć, wzoruje się, inspiruje się pod kątem budowania zespołu na Rakowie Częstochowa. I wiecie, co jest w tym piękne? Że to jest jawne, że o tym wspomina często pan Zbigniew Jakubas, że o tym wspomina pan Mateusz Stolarski. I to jest piękne, że to jest takie przejrzyste, że tam nikt tego nie chce ukrywać, nikt nie chce robić z tego jakiejś tajemnicy, bo to po prostu widać.
Poziom budowania zespołu, wdrażania piłkarzy do zespołu jest naprawdę podobny, więc to jest też bardzo, bardzo interesujące i interesujący jest cały ten projekt. I wydaje mi się, że w przyszłych latach będziemy mieli coraz więcej takich projektów w Polsce, bo mam wrażenie, że biznesmeni, osoby, które mogłyby zainwestować w polską piłkę, ocknęli się, że warto jednak wejść do tych klubów, zrobić w nich porządek i jeżeli wszystko się dobrze zaplanuje, ułoży też, bo nie oszukujmy się, no w Motorze też dużo tego szczęścia było potrzeba, aby doszedł ten klub do tego miejsca, w którym jest obecnie, to wydaje mi się, że takich projektów będzie dużo więcej i dobrze. Ale mimo wszystko, żeby było ich naprawdę dużo więcej, to trzeba zlikwidować ten wpływ miejskich pieniędzy w polski futbol, ale do tego raczej nie dojdzie. Natomiast wy dajcie znać, które miejsce w tym sezonie w Ekstraklasie zajmie Motor Lublin. Chętnie podyskutuję z wami w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!